Ty masz mocne te kopy, nie?
A jak? 3, 2 i dokładam nogę. Widzieliście? Ja nie uderzyłem tego mocno.
Ja kocham nagrywać, nie?
Siemano, ja też no. Siemano mordeczki, będziemy sobie dzisiaj nagrywać no takie trzy szybkie akcyjki zrobimy. No nie takie szybkie, bo będę wszystko starał się rozkminić, ale będziemy szli pierwszą. Będę jeszcze kopał, dobra? Będę jeszcze kopał.
Kop.
Patrz, wchodzimy sobie teraz tak. Ty bijesz mi lewy prosty. Ja schodzę z linii ciosu i on zazwyczaj, jak gościu jest na przykład zmęczony, to on zostawi nogi. Bij lewy. Tak, i wpadnij tu. On już jest zmęczony. Wtedy ja dopiero wchodzę jakąkolwiek kombinacją na kontrę. Ale my będziemy dzisiaj polegali na tym, że jak on będzie bił ten lewy prosty, jest świeży, dobra? Jest świeży. Bij ten lewy prosty. Ja robię unik i ładuję od razu haka na to, dobra? Musimy złapać oczko tak zwane, czyli musimy trafić dobrze w tempo. Dawaj jeszcze raz, powolutku. Dawaj. Raz, dwa. Jak uderzę tego haka tu, biję sierpa i kończę nogą na górę, dobra? To będzie zajebiste, tylko musicie złapać sobie rytm. Powolutku, nie bój się, dawaj. Ładuj. Raz, dwa, trzy i kończę nogą. To jak wejdzie, to jest pozamiatane, jak się mówi, nie?
Już. Ale już potem już jest.
Tak. Chcę wam teraz wytłumaczyć wszystko, patrzcie. Będzie bił lewy prosty, jak gościu jest zmęczony. Zostaw teraz nogi i poleć tak, w taki sposób. Widzicie? On jak będzie zmęczony, czyli tam druga, trzecia runda albo jakieś sparingi, któraś tam runda, zostaw tą rękę. Wystarczy, że zrobicie unik, wciskacie haka, kończycie sierpem. Jak uderzycie sierpowego, dużo osób często robi tak z tego nowego kickboxingu, że robią przeskok, dopiero kopią. No, jak wam się to podoba, to możecie to robić. Ja wolę taką starą szkołę. Jeszcze raz bij. Raz, dwa, trzy i ja kopię stąd. Noga jest wtedy niewidoczna, nie? Noga mi się nawet nie ruszyła, tylko kopę z tej pozycji. Czasami używam przeskoku, ale to zależy w sumie od akcji. Dobra, jeszcze raz kończymy tą pierwszą akcję. Uderzę ją teraz całą, dawaj.
I też paść.
No jak chcesz. Hop, raz, dwa, hop. I to będzie nokautujące, jak wszystko wejdzie, nie? To wam mówię od razu, że jak to wejdzie, czy w małych, czy w dużych. Ja pokazuję w małych, możecie zrobić w dużych, bo to były najbliższe rękawice, jakie miałem suche.
Możesz robić bez.
<clears throat> Tak, możecie ulicę robić, ale tego nie polecamy. No, na dzisiaj. <laughs> No, bo takie trzeba, nie?
Ja to będzie dobre.
To będzie dobre, to będzie dobre. Dobra. <laughs> Tak jest.
Druga akcja na dzisiaj.
Dobra, trzeba tak, patrzcie. Teraz będziemy robić coś podobnego, co robiliśmy w pierwszej, tylko uciekamy od prawej ręki. Czyli chodzimy sobie z gościem, gościu wiadomo praworęczny, nie? Bo to też jest istotne. Chodzimy sobie, żebyśmy nie wyszli spoza tego, tutaj stój. Bij prawy prosty. Ja robię unik z prawym prostym, dobra? Staram się zrobić ten unik jeszcze raz. Równocześnie biję prawy prosty, wkręcam rękę, tu muszę uważać. Ciężar ciała delikatnie pochylam w tą stronę, biję z prawym prostym. On teraz będzie tą ręką wracał. I są dwie, ja tak często używam tych dwóch metod. Teraz jak cofa rękę, cofaj rękę, ja biję na to sierpa. Muszę znaleźć to oczko, jeszcze raz, uważaj. Hop, bam.
Jeżeli on zdąży wrócić, no to dostanie sierpa na górę. Przykładowo, wejdzie nam to raz w kombinacji, jeszcze raz uderz, patrz. Raz, dwa. Dobra, skap się, kurwa, nie? Robię jeszcze raz, dawaj. Raz, dwa. Dobra, skap się, kurwa, nie? Robię jeszcze raz, dawaj. Raz, dwa i dokładam nogę. Widzieliście? Ja nie uderzyłem tego mocno.
Na 5% może, nie?
No, to wystarczyło raz, dwa. Przyzwyczaiłem go do dwóch sierpowych. On nawet nie widział i to najlepsze, to tego nie ustalaliśmy. <laughs> Ustawiliśmy do dwóch sierpowych.
No.
Jeszcze raz. Weszła wątroba, nie? Weszła wątroba.
Mi się flaszka z Turcji odbiła, nie?
<laughs> Przepraszam, Boluś.
<laughs> Dobra, jest, spoko. O kurwa.
Dobra.
Ale bo mnie przyzwyczaiłeś, tu.
I no ja o tym mówię właśnie, nie?
No.
Jeszcze raz, powoli.
Nawet nie obniżyłem ręki, nie?
Równocześnie teraz robimy w żółwim tempie, żeby każdy zrozumiał. Robię prawy prosty z krokiem tu. On teraz wraca, bije sierpa. Wszedł zajebiście, nie wszedł, bije tego sierpa i ładuje od razu wątrobę. Dobra? Kopę wątrobę. Kopę wątrobę.
Kopę wątrobę. <laughs> To duma, nie?
<laughs> Dobra, a teraz pokażę Wam jeszcze jedną akcyjkę, która dosyć często mi wychodzi.
No.
Mogę Wam ją, kurwa, jakoś bardziej rozwinąć, ale to jest taka stricte moja. Patrzcie. Bij prawy prosty, robię unik. Teraz biję sierpa, haka i kończę hajem. Dobra? Troszeczkę zmiana tak naprawdę kombinacji jednego ciosu i patrz, kurwa, całkiem inaczej jak to wygląda, nie?
No całkowicie.
Chodzimy sobie, chodzimy, to jest dalej do K1, nie? Bijesz prawy prosty. Unik, sierp, hak, high kick. Chłopie, jak to wejdzie, to jest serio <laughs> blender, mikser z ekipy.
Kurwa, blender w głowie, nie? To mikser, nie? No.
Dobra, jeszcze raz.
Kurwa.
Patrz, chodzimy sobie teraz powolutku, pokażę. Bij ten prawy prosty w żółwim tempie. Robię unik w tą stronę, delikatnie. Skracam dystans. Teraz będę bił sierpa. Jak uderzę sierpa, wracam, ładuję haka. Jak uderzę, patrz, trafię sierpem, weź ręce, nie bój się. Trafię sierpowym, puść ręce na ziemię. Trafiłem go sierpowym, nie? Kurwa, poleciała głowa. Podbijam go hakiem i kończę, nie bój się. I kończę high kickiem na głowę. Jeszcze raz uderzę teraz całość. Nie bój się, bij prawy. Raz, dwa, trzy, bam. Noga i koniec. Do tego możecie sobie jeszcze, jak po tym high kicku, możecie sobie jakieś kolano dorzucić na tułów, nie? Bo on będzie miał ręce wysoko. On będzie miał ręce wysoko, kopę, hop, wchodzę kolanem, nie? To są takie niuanse. <laughs> Dobra.
Nie ma co.
To była druga czy trzecia akcja?
Trzecia.
Trzecia akcyjka. To teraz dam wam parę tipków na sam koniec. Mordki, patrzcie się. Stój w kombinacji. Znaczy, mówię w kombinacji, stój w gardzie. Chodzimy sobie z ziomeczkiem, chodzimy, dawaj do boczku. Musimy chodzić do boczku, do jednej, do drugiej. I staram się zazwyczaj, żeby ten ziomeczek mój miał swoją nogę pomiędzy naszymi, nie? Bo przykładowo, będę tutaj, stój tak jak stałeś, zostań tam. Jesteśmy tak bardziej na wprost siebie, ale patrzcie się, jego prawa ręka mi normalnie w ryj wchodzi, dokręć bark. Widzicie? Normalnie w cymbał dostaję. Muszę na to uważać. Chodzimy sobie, chodzimy. Staram się, żeby jego noga była pośrodku mojej. Jeżeli jest mańkutem, zmień na mańkuta. To staram się cały czas, żeby teraz ta jego noga była pośrodku tych, nie?
I chodzę, chodzę, trzymam sobie dystans, trzymam dystans, robię unik, mogę haja kopać, nie? Na mańkuta najlepiej jest używać swoich, jeżeli jesteście praworęczni, swojej dalszej ręki, dalszej nogi, nie? Czyli wiadomo, chodzę sobie, chodzę, przykładowo hop, hop, to na mańkuta często wchodzi, nie? Są takie rzeczy, które rzadko mało kto korzysta, nie? To by było chyba dzisiaj na tyle. Były trzy akcyjki, nie? I dawajcie, i napierdalamy wszystkich konkretnie.